Przed startem chciałem zaznaczyć, że to tak naprawdę było live reaction i to było moje pierwsze odsłuchanie utworu, więc spostrzeżenia były inne, reakcja była inna, było też późno, więc dużo energii nie było. Ale po przesłuchaniu, ja tak zawsze mam, a szczególnie z Chivasem, że po przesłuchaniu parę razy utworu jest lepiej, zdecydowanie lepiej, więc to jest mój live reaction, proszę zapamiętać, i szczera opinia, najbardziej krytyczna opinia, bo teraz jak już przesłuchałem parę razy, to nie jest aż tak rzetelna, nie no, jest rzetelna, ale po prostu utwór mi się teraz podoba bardziej, okej, na nagraniu będę bardziej krytyczny, więc to tyle, pozdrawiam, dziękuję, miłego oglądania, bajo. Kurwa. Nie wiem, no, o, dobra. Czekaj. O, no w sumie może być, dobra. Jest północ, a to znaczy, że wyszło opium, to jest to całe opium. Wyszło opium od Chivasa. Ja już dodam do playlisty, żeby być jednym z pierwszych. I zaczynamy reakcję na opium. Tylko tekstu nie będę miał, chyba że jest już w internecie opium Chivas. 5 dni temu, a to są te liki. O! Ale nie wiem, czy to jest pełne. Nie, to nie jest chyba pełne. Zobaczymy, zobaczymy. Słuchamy.
Czuję tylko opium.
Nagle się zaczyna. Nagle się zaczyna, okej.
Czuję tylko opium.
Wszyscy chcą mnie leczyć, to nawet nie terapeuci. To nie idę do apteki, tylko do perfumerii. Półki takie puste, a koszyk taki pełny. A ta pani na kasie myśli, że myślę inaczej.
On gada, on pierdoli, że nie każdy tak to muszę polubić, bo to nie jest w Polsce tak bardzo znane i ja się z tym zgadzam. Tylko chodzi... Ja tu widzę jeden problem na razie. Tu jest w chuj tuna. Takiego niedobrego tuna. To nie jest efekt, że tak ma być. Ja tu wyczuwam za dużo tuna w niektórych momentach.
No ale dobra.
Czy albo że pewnie mam tatę, co ma bardzo duży papier. Ja tylko używam ich na noc, żeby lepiej mi się spało, bo się boję, że nie zasnę. Brakuje mi
Jakby połączył Travisa Scotta z Bring Me The Horizon, to na razie tak brzmi.
czucia. Czuję się jak duch, ona kocha ducha. Pomóż mi zasnąć, nawet jeśli to będzie zły sen. Czuję tylko opium na jej bluzie, opium na jej bluzie. I żeby pozostał tam na zawsze. Unikamy tłumu, unikamy ludzi. Boję się, że ktoś mi ją ukradnie.
Podoba mi się melodyjka, bo przypomina mi w chuj soundtrack z Undertale'a. <laughs> Tak w tle, minimalnie słychać, tak trochę chyba Hopes and Dreams utwór się nazywał z Undertale'a. Słychać go tak trochę, kurwa. Na pewno nie było zamierzone. Chociaż nie wiem, <laughs> ale przypomina mi to.
Zapomniałem, jak wyglądasz, pamiętam, jak pachniesz. Zapomniałem, jak wyglądasz, pamiętam, jak pachniesz. Mam sobie uśmiech Chelsea, gdy mi każesz ciągle chodzić uśmiechniętym. Nie wiem, co mi jest i nie wiedzą terapeuci. Ty nie wiesz, co mi jest, aż mówię to przez zęby. Kocham te kolczyki od Vivienne, jeśli chcesz, to je sobie weź. Mam na twarzy krew, no i śnieżno-białą pościel. Piwko cień, chcę na sobie jakieś VVS. Ja to zaniedbuję, bo chciałem być niewidoczny. Chciałbym czuć, brakuje mi czucia. Czuję się jak duch, ona kocha duch. Nie odpowiem jej, czy kocham, ale ona dobrze to wie. Czuję tylko opium na jej bluzie, opium na jej bluzie. I żeby pozostał tam na zawsze. Unikamy tłumu, unikamy ludzi. Boję się, że ktoś mi ją ukradnie. Zapomniałem, jak wyglądasz, pamiętam, jak pachniesz. Zapomniałem, jak wyglądasz, pamiętam, jak pachniesz.
O! O! O!
Ej, przechodzę przez piekło, całe szczęście, że akurat nagrywamy defko.
Za dużo tuna!
Ej! Czuję tylko opium na jej bluzie.
Opium na jej bluzie.
I żeby pozostał tam na zawsze. Unikamy tłumu, unikamy ludzi, boję się. Czuję tylko opium na jej bluzie,
Opium na jej bluzie.
I żeby pozostał tam na zawsze. Unikamy tłumu, unikamy ludzi. Boję się, że ktoś mi ją ukradnie. Zapomniałem, jak wyglądasz, pamiętam, jak pachniesz. Zapomniałem, jak wyglądasz, pamiętam, jak pachniesz.
To jest nawiązanie do Bring Me The Horizon, dobra, rozumiem. Na pewno dużo, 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 dużo części ludzi się to nie spodoba. Dużej, nie dużo, tylko dużej części ludzi się to nie spodoba, bo to już podchodzi pod... To jest pomieszany rap z właśnie... Nie wiem, jak, nie pamiętam, jak się nazywa typ muzyki typu Bring Me The Horizon, ale ogólnie tutaj zwrotka i tutaj zwrotka jak była, nie siedziały mi, monotonne, reszta git. Zwrotka pierwsza, zwrotka druga monotonne plus za dużo tuna, a tak to reszta zajebiście. Ale zwrotki i tune, zdecydowanie za dużo tuna tutaj było. Ten tune to tak naprawdę wszystko psuje. Jakby go nie było, nawet jakby fałszował, to myślę, że byłoby lepiej. Ten tune za dużo zdecydowanie tego tuna. On to psuje jako sam efekt. Nie, że bez tuna by mógł fałszować, jak mówiłem, mógłby. I byłoby to lepsze, zdecydowanie. Efekt tuna tutaj nie pasuje do tego gatunku. No nie pasuje. Znaczy, może być, ale jest go za dużo. Zdecydowanie za dużo. I on wymyka się spod kontroli przy tych zwrotkach i tak dalej. To połowa nawet git. Jak właśnie zaczął krzyczeć gdzieś, fajnie to było, ale w trakcie krzyku właśnie było czuć tego tuna i cały ten mood tego spadł. Bo było fajne, super było, a nagle tune się gdzieś porysował i było chujowo.
Wyglądasz, pamiętam jak...
Gdzie to było?
Ej, przechodzę przez piekło.
Oto ej, też takie.
Ej, przechodzę
Jakby to bez tuna jakby było zajebiście. 200 razy lepsze by było. To samo ej.
przez piekło. Całe szczęście, że akurat nagrywamy deathcore.
Tutaj to całe to bez tuna powinno być.
Czuję tylko opium na jej bluzie.
OPIUM na jej bluzie.
I żeby pozostał tam na zawsze, kamy ludzi. Czuję tylko opium na jej bluzie.
OPIUM na jej bluzie.
I żeby Unikamy ludzi. Boję się, że ktoś mi ją ukradnie.
I tutaj...
I bluzie zapomniałem, jak co mi jest i nie wiedzą terapeuci. Ty nie wiesz, co mi jest, aż mówię to przez zęby. Kocham te kolczyki od Vivienne, jeśli chcesz, to je sobie weź. Mam na twarzy krew, no i śnieżno-białą pościel.
To też tak mech.
Będę w korowy cień, chcę na sobie jakieś VVS.
To już git.
Ja to zaniedbuję,
Często ten tune szwankuje.
to nie idę do apteki, tylko do perfumerii. Póki tak puste, a koszyk taki pełny. A ta pani na kasie myśli, że myślę inaczej, albo że pewnie mam tatę, co ma bardzo duży papier. Ja tylko używam ich na noc, żeby lepiej mi się spało, bo się boję, że nie zasnę. Brakuje
Kurwa, 80% Bring Me The Horizon, 20% Travisa Scotta i tak chciał pewnie zrobić. Takie myślenie możliwe, że miał. I nie wiem. Nie jest to... Dupy nie urywa. Ale może to być jakaś nowość dla ludzi słuchających typowo rapu, trapu polskiego i tak dalej. Więc i tak, patrząc na polskich twórców, to bardzo dobrze, że istnieje ktoś taki jak Chivas, bo zdecydowana większość dotychczasowego polskiego całego, ja mówię o całej polskiej twórczości współczesnej, to jedna definicja. Gówno. Jedno słowo. Gówno. Polska muzyka to jest gówno. Współczesna polska muzyka to jest gówno. W większości. W większości. Załóżmy, że tak, że ci co śpiewają, ci co rapują po polsku, w polskim języku, totalne gówno. Ja nie mówię, że dlatego, że jest polski język, ale gówno. No taki przykład. Dawid Podsiadło. On robi też po angielsku i robi dobrze te nuty. A Sanah kurwa po polsku kurwa i swoją osobą się źle prezentuje, swoimi piosenkami się źle, monotonne robi piosenki tak naprawdę. Co z tego, że nie fałszuje i tak dalej, monotonne są strasznie. A o polskim rapie to ja nawet w ogóle wspominał nie będę, bo jest tak chujowy. A tutaj tu jest mieszanka wszystkiego tak naprawdę i zaczerpania czegoś nowego, pokazania czegoś nowego, więc dużo ludzi tego nie będzie lubić. Ale ja lubię. Nie jest to dobre, nie, znaczy nie jest to świetne, ale zdecydowanie jest to Jeden nadal z lepszych tworów współczesnej polskiej muzyki, jeżeli chodzi o tematy rapu i tak dalej. No bo trzeba przyznać, że Chivas utrzymuje się, bo stety bądź niestety w tych rapowych klimatach, nie? Ale coraz bardziej z niego wychodzi. Ale będzie z tym kojarzony tak czy siak, więc go tam wmieszuję. To jest jedyny polski artysta, którego potrafię słuchać, ale teksty ma zjebane. Zawsze, zawsze teksty ma zjebane. Dlatego na tekst nie zwracam uwagi, bo jest zjebany. Teksty ma strasznie zjebane. Tutaj muszę przyznać, że za bardzo przesadziłem z tym. Nie ma, w sensie uważam, że one nie są zbyt dobre, te teksty, ale aż tak straszne to one nie są, moim zdaniem. No ale no nie podobają mi się zbytnio te teksty, więc na nich tak nie zwracam uwagi, ale tak bardzo straszne to one też nie są, ale no po prostu tak poniżej neutralności są dla mnie i tyle. No i tytuł cringe. No. Więc tak. Dupy nie urywa, pewnie spodoba mi się za którymś tam razem odtwarzania, tak jak z nowym Batmanem to było. I to tyle chyba. Jakoś mi dupy nie urwało. Jeżeli patrząc na całą twórczość Chivasa, to mi dupy nie urwało totalnie nie. I słuchając tego typu muzyki też nie urwało dupy. Ale nie jest złe, ale patrząc ogólnie na całą dystrybucję polską muzyczną dotychczasową, współczesną, nie te stare typu kombi i tak dalej, współczesną muzykę, to to jest top. To jest jedna z topek współczesnej muzyki polskiej, ale bardziej patrząc pod rap. Jeżeli bym miał wliczać rap, no to top 1. Top 1. A jeżeli współczesną muzykę całościowo, Dawid Podsiadło, Sanah i tak dalej, i też wliczając to rap, no to no nie jedynka na pewno, nie pierwsze miejsce. Pierwsze miejsce bym miał pewnie Phantom Liberty od Dawida Podsiadło. A to nie wiem, może trzecie, drugie miejsce gdzieś tak. No.
Dobra, to tyle. Dobra, tak podsumowując już po chwilowym odsłuchaniu i przemyśleniu tego, to Chivas dostarczył nową treść, dobrą treść i nie zawiódł. Tylko nadal podtrzymuję to, że w niektórych momentach jest niewyważony tune, tak bym to nazwał, niewyważonym tunem. Może mu się to tak podobało, niektórzy lubią robić takie zabiegi, ale mi się to niezbyt podoba. Dla mnie to jest po prostu niewyważony tune. Pierwsza zwrotka, druga zwrotka trochę monotonne, tak jak powiedziałem na nagraniu, i był tam też taki moment, że on tam szepczał, że coś takiego, no trochę, no nie, że cringe, ale no coś na wzór tego odczułem. No nie pasowało mi to do utworu, ale no okej. A, i jak był bridge chyba, czy jakoś tak, no przerwa była w utworze i zapowiadało się na mocne pierdolnięcie i ten krzyk, to nie spodziewałem się, że on wcześniej zacznie szeptać przed tym krzykiem. Była gitarka i tak dalej chyba i właśnie myślałem, że będzie od razu ten krzyk, a on wcześniej zaczął jeszcze szepczeć i to tak trochę też mnie miałem mood, byłem nastawiony na krzyk, ale przed tym krzykiem jeszcze było to kurwa, <laughs> zapomniałem się wysłowić. Przed krzykiem było właśnie to co? No co? To ciche takie o, szeptanko. Ale git, git. Po prostu spodziewałem się czegoś innego. Bardziej większego pierdolnięcia, ale to pierdolnięcie było później, więc git. Podsumowując, liryka, no mówiłem, no nie przypada mi do gustu, więc powiem, że lirycznie 4 na 10. Instrumental był dojebany, był dojebany. Instrumental 9 na 10, bo zawsze można zrobić coś lepszego. Tekst już powiedziałem. Śpiewanko, wokal, cały wokal wraz z rapem i tak dalej. Jakbym miał nie patrzeć na tego tuna, to między 6 a 7 na 10, to dajmy 6,5 na 10. Dobra? Dobra. No to chyba tyle. Ja jakiś znawca nie jestem, mimo że sam robię muzykę chujową. To no, taka jest moja opinia. Nadal będę słuchał i prawdopodobnie kupię preorder. <laughs> Kurwa. Dobra. To tyle. Do widzenia.
Idźcie słuchać Chivasa czy kogoś tam. A jeżeli ktoś ma do mnie problem o to, że nie lubię polskiego rapu czy coś, to gówno mnie to obchodzi. Każdy sobie może słuchać, co chce. To nie jest moja obrona, serio, każdy sobie może słuchać, co chce. Kurwa, znam ludzi, co se słuchają nieironicznie disco polo, niestety, no ale no co poradzę, no nie będę im wciskał pistoleta, kurwa, do ucha, nie do gęby, do ucha. Dobra, to tyle. Trzymajcie się. Chivas z tobą. <laughs>